No, ja, ja mam pół na pół, na, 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 na pięciu tysiącach kilometrów mam spalanie siedem i pół litra. Ale to jest pół na pół tylko. Nakręcę
No tak, ale ja, ja wiem, że pali mniej, no, a teraz pali więcej.
Sorry. Tacznik był?
No, był, był.
Yy, Mariusz, ty się naładowałeś już?
Tak, ładnie.
Yy,
Sobie? Masz tak samo się ustawi.
Tak, tak.
powiem ci, że ta kamera do filmowania jest yy, fajna, tylko gdyby miała odwracany ekranik.
No. Oj, no dobra, no już wiemy, tylko co z tego, no.
No ja wiem, ale ja wiesz, że ja lubię marudzić.
Za ten, za ten cash, co ja za nią dałem, to uważam, że i tak jest bardzo dobra jakość. A wadą jest totalną to, że nie ma wizjera, no i to.
Oczywiście. O! Coś odpadło.
O, dobrze!
Ale latamy dalej, latamy!
Piłka w grze. Nie chodź na razie.
Nie, nie.
Słabek.
Jest na lotnisku, to wiesz.
Drugi, drugi jeszcze ma.
Dawaj, zetnij mu drugie, zobaczymy, co się stanie.
Uwagę zwracasz, dziecko takie nieubrane. Ja chcę bluzę.
Ania, ubieraj się! No.
No, złamałem. Zderzenie, była katastrofa mała, tak? Dawaj, dawaj buziaka. No. No, fajnie.
No.
Co?
No wiesz, takie sobie miejsce wybrałem.
Właśnie.
<laughs> Ale widzę, spodobało ci się.
No nie.
Mówisz, że relaks teraz? Słuchaj, jak ty byś wykonał lot, czy ja mógłbym od ciebie pożyczyć loger? Mariuszu?
Dobrze. Dobrze, tylko z wariometru i tak nie do końca skorzystasz, bo zakłócają czterysta trzydzieści trzy.
A, dobra, to nie. To nawet nie chcę.
No, słyszysz, co się dzieje.
To. Śmiało. Powiem ci, że kurde, jeszcze lepiej się bawią tymi skrzydełkami niż tymi kombatami.
No. Dlatego teraz wszyscy w tym czasie po prostu no, wpasować modę.
Skrzydełka. W modę wpasować. No, u mnie już leżą dwa.
No ale leżą, to wiesz, to jeszcze daleka droga.
No wiem, wyposażenie mam, ale wiesz, czas, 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 czas. O!
dwa zero.
Dla kogo?
Michał też pograł.
Dobra, to ja ci tu coś.
Ciekawy film, ludzie będą chodzić.
No dlaczego? No dlaczego, no? Już nie jeden rodzaj był skasowany.
A, się ciasno zrobiło.
No, akwarium do akwarium.
Ja tam na razie... Ja tam na razie nie wchodzę. <laughs> Śmiało, śmiało.
Tak, bo tak nie chcę.
Nie ma problemu. Jutro będziemy na YouTubie.
To się wytnie.
<laughs> trzysta pięćdziesiąt? Gdzie ty jesteś? A, ten.
O Boże! <laughs> Adam! Dawaj swoje! <laughs> O!
Widzę, że brak wizji niektórym nie przeszkadza kompletnie w lataniu. A Mariusz jeepem gdzieś daleko.
No wiesz, ja...
Nie, bo nie chcę kolegom przeszkadzać tutaj w przestrzeni powietrznej.
Ta. Oni by usłyszeli tylko świst i po ich modelach, nie?
Wiesz, przecinanie, przecinanie dla po...
Wariometr tak. A, wariometr.
Bo czterysta trzydzieści trzy jest zajęte. I dlatego taki jest, wiesz, bo oni pracują na czterysta trzydzieści trzy.
Mm, nie.
Tak.
Kto pracuje na czterysta?
Nie wiem, Zbyszek i tam.
A, Zbyszek lata, tak.
A jemu nie zakłócasz?
On ma cyfrową transmisję.
No mówił, że nie, no więc dlatego pozwoliłem sobie.
Ty masz, to jest cyfrowa transmisja u ciebie na Dragon Linku.
Tak.
No to...
A cztery trzy trzy, a znowu nie ma Vario.
No właśnie, ale tam coś zawsze słychać także.
Nie mógłbym wrócić do tej korony, bo mi to zakłóca wideo. Ten Dragon. Proszę, proszę.
Niezadowolony.
A nie, ja nie mam włączonego. To nie ja.
To nie ty, no to Tomek.
To Tomek, ja działam włączny.
A tak, bo Tomek, Tomek poleciał już nad tym jest. Już jest za stawami.
Nie żartuj.
Nie, nie żartuję.
No.
Adam, ponagrywasz troszkę? Ja bym sobie poszedł zerknął. <laughs>
Nie. Idę na kiełbachę.
No dobrze. Weź zobacz te szaszłyki, bo żeby one się tam nie, nie przyjarały, nie? Dziękuję ci bardzo.
Robi prąd. Czy agregat jak się dotknie, to już szlak trafia, to czy jeszcze nie?
Nie, nie, spokojnie. Jest, jest, jest.
Zadajemy inteligentne pytania.
Przynajmniej nie kopał mnie, także myślę, że...
A to właściciela to nie kopie. O.
O, było słychać, było, było.
No. Zaliczone.
A jakiś sędzia to jest w ogóle, czy to tak ten, co zostanie ostatni w powietrzu, to wygrywa?
Tak jest. To ty, sędzia, sędzia jest ten. O, rzeczywistość. To było dobre.
Jezu, oni latają już dziesięć minut. No, ładnie zakłóca.
Nie no, jak jestem blisko, to jeszcze wiesz, to, to moje, jeszcze moje się przebije, ale jak daleko, to...
Jeszcze coś przejdzie. Kaplica.
O!
Było, było.
Idę do O!
O, nawet twój V I P. O!
Wow!
Pierwsze wióry poszły. Bo?
Coś poleciało.
Nie, to jakieś wióry poszły.
<laughs>
Mam kontrolę! Mam kontrolę! <laughs>
Nie no, ja tego swojego V I P-a muszę zrobić, bo...
Na wczorajszej baterii latał.
O, ho, ho, no to i tak ładnie.
No ale widzę, że nierozstrzygnięty pojedynek, bo dwa w powietrzu. No jak to?
Tak, właśnie, panowie, mnie ręka boli, nie?
To zacznij lewą.
<laughs> Ale to właśnie się przerzucam, no już drugi raz, ile mogę?
No to tak.
Normalnie świntuchy.
Dobrze, że dzieci poszły.
Tomku, gdzie jesteś? trzy pięćset na północ. Aha.
To już lecę. <laughs>
Dobre to było.
O, o, ho, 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 nowy zawodnik. Wprowadził zamieszanie. <laughs>
No ale jak to jest z tymi zasadami, że się ktoś włącza w połowie bitwy i później co? Wygrywa, no bo zostaje w powietrzu, no.
Ładne malowanie ma.
Przynajmniej widać, nie?
To niebies, to niebieskie. No. A to chyba killer jest. Nie, to nie jest killer. Skrzydła nisko latają, będzie padać.